Dobra. No sekunda.
Brody cofnij. O, tu, żeby tu nam też stabilizowało. I łapki dawaj jeszcze szerzej, bo łapy mają ci nie przeszkadzać, jeśli chodzi o kolana. Ok? No, iść ci po ten?
No.
Po haki?
Może zostawić na razie plecak. No, te haki się przydadzą, będzie mi łatwiej łopatkę trzymać, nie?
tak, to masz. Rozmawiaj. Jakby mam jakieś pytania.
Witam widzów. Nie wiem, czy mnie teraz dobrze widać. Sobie. Może tak nawet. O kurde.
Też się dziwię. Bo streamuję dla 200 osób, jeszcze się spuszczam nad plecakiem człowieku wszystkim. Że za darmo, nie do tego. Ale jest jak jest, nie? No. Ej! Kurwa! Debil. Kurwiłby we mnie. Co? Nie, nie, ale kurwa, prawie.
Tak? Długa. Przy długiej. Przy banku teraz.
Dostał heada.
Uwaga na
Ale dałeś teraz.
No, ja mu dałem, no bo ja mu dałem heada i chciałem go dobić na jeden, a ty wjechałeś.
No ale jak mogłeś nie mówić, że jest po headzie, no bo...
Nie, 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 no spokojnie, ja jeszcze się trzymam. Grałam, o.
Co to było?
Nic, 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 moja wina, moja wina, ja...
Nie, no tym razem była moja. Tak srogo.
Trzymał.
A to...
Ten ma, jeszcze mam tego, jak on się nazywa? No, mam tego. Trump, tak? Trump.
Do Trumpa? Do Donalda Trumpa?
Ten, co jest prezydentem teraz.
Naprawdę?
Tak.
Normalnie? Nie.
<laughs> Yeah, ale ty uwierzyłaś. O matko.
Au!
Zostaw kurwa! Nie! Au! Au! Ja pierdolę. Jesteś nienormalna. Kazik!
Co?
Weź ją! Bo ukradła astronautę i jak z nim uciekała, to zajebała głową w ścianę.
Myszko, to też zrób za kilka lat kolonoskopię. No muszę chyba w tym roku. W ogóle ja powinnam zaliczyć wszystkich lekarzy.
Ale fajna kapibara. To jeszcze jajko, tak? O, ała!
O mi jebło. Mi jebło to. Ja myślę, że to...
Widzicie? Kiedyś mnie wkurwił ziom na pasach i chciałam zobaczyć, czy w ogóle tak umiem. I umiem. Kroksa prosto ze stopy do łapy.
Pierwszej, jeszcze chwilkę pogadam. Zastanawiam się nad takim streamem, IRL-em, żebym pojeździła jakimiś zajebistymi furkami. Jakiś, nie wiem, Ferrari, Lambo. <laughs> Tylko będę musiała mieć kierowcę, bo... Nie, nie baseny. Bo ja mogę pojeździć jakimiś super furkami, ale myślę, że jakiś Lambo to chyba nie za bardzo, bałabym się. Czy szukam? Nie, nie szukam.
To w to cię wypierdala, więc musisz uważać, żeby w to nie wejść.
Dobra.
Debil. Debil.
Co? Co?
Czemu ktoś spadł?
No mnie rzucił kokosem, kretyn. Mega beka, co Dawidek?
Jezu, już się bałem, że to znowu Ale kokosem dostał w łeb!
Dobra, leczę was, chodźcie, leczę was, Mega, nie?
I taką pustkę było słychać!
No, mega beka.
No ja
Dobra, czekajcie.
Daję insta okno i dam dwa flesze.
Tria dają.
Co? The fuck? O Co?
Go flash. Dawaj.
50 subgiftów, ile? No tyle to jeszcze nigdy nie dostałam.
Okno zbił.
What the fuck?
Prawo, prawo, gdzieś za smokiem
Beczki, beczki mogą być. Palę tam.
To smoke, uważajcie.
Wysadzony beczka.
Leży woda. Jeszcze jeden za smokiem. Dwóch woda tam, woda jest. ABC.
Woda,
woda, woda, woda, woda.
Ja cofam. Ja już jestem obok ciebie.
Chodź.
No i się, tak?
Witam moi drodzy, przedstawiam cosplay Sabriny Spellman, proszę bardzo, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że jest git. Peruka trochę nie domagało, ale zrobiliśmy co w naszej mocy, żeby było jak najlepiej. Także proszę bardzo, idę szukać jakiegoś Salema dla siebie, bo no, mój towarzysz jest szary. Chciałam powiedzieć, a nie... Musi mieć odpowiedni vibe. Trzymajcie się, papa. Super, cieszę się bardzo.
Że jest pomysł, żeby reaktywować 13 posterunek, ale tu się musi Maciek Ślesicki zgodzić. Ale prawa są już w jednych rękach do tego serialu. No i jest taki pomysł, żebym ja był już komendantem.
Tak?
A kto by według was mógł zagrać Cezarego? Cezarego?
Tego takiego młodego, no może macie jakieś pomysły, jaki aktor?
Młody
Albo jaki youtuber, streamer, może macie takich zdolnych młodych chłopaków, którzy udźwigną taką rolę, bo to jest trudna rola.
Tak.
Dobra,
Ale te wszystkie koleżanki takie są. Wiecie, i to jest najgorsze, że w tych czasach to jest tak ciężko znaleźć koleżankę. Ona ci powie tak, jesteś zajebista, a potem pójdzie do kosmetyczki i od kosmetyczki ja się dowiaduję, że ta koleżanka gadała o mnie. No i ostatnio mi kosmetyczka powiedziała, że ta koleżanka, a myślałam, że to moja przyjaciółka. Myślałam, że to moja przyjaciółka, a podobno gadała o mnie jak najgorzej kosmetyczki. Te wszystkie koleżanki to są takie zdziry. To są takie zdziry. Nie da się znaleźć przyjaciół w tym czasie, w tych czasach. To jest tak impossible zadanie. To jest tak impossible zadanie, żeby znaleźć kogokolwiek, kto będzie szczery do ciebie. To jest tak impossible, naprawdę. To jest strasznie.
Pa, żegnajcie! Żegnajcie!
Uważaj na kolce!
O kurwa, ła! Ła! O kurwa, lecę. O! Pękły!
Jest, co to za stream? Brzuch, wierzchu, stópki gołe. Pokazałam stópki wcześniej, przesada. Dobra. Czekajcie. Kurwa. Wait, poprawiam. Chcę tylko usiąść. Dobra. To jezioro co? Kurde, strasznie małe są literki i nie widzę, jak jest tak daleko ten telefon. A chcę, żebyście widzieli wszystko. W sensie, chodzi mi o moją twarz. Chcę, żebyście widzieli moją mordę, jak już tutaj się męczę. Jezus Maria, jak jest ciepło! Ja bym się wjebała na chwilę do jeziora. Ale ja się boję, że ten telefon tego nie przeżyje.
Jeden z...
Zasmokował mi maina.
O kurwa mać.
O kurwa!
Kto to był?
Mnie zahaczyło.
Kurwa,
Ale dobra, i dobra, ale dobra, jesteśmy na drabinie, dobrze, dobrze.
Drabina, weźcie drabinę.
<laughs> Tylko ja lata. Nie, nie, co się dzieje?
Nie wierzę w to, kurwa. Nie wierzę w to.
Popas, proszę.
To w popie na pewno.
Trzech, nie.
Jeden gdzieś na
Idź.
New boxy, new boxy.
Chłopy dużo. Ta, dużo.
Znajduję tam.
Kurwa, reload miałem, co jest?
Bero ma timing. Blisko main.
Jest pop?
Elektryk.
Elektryk.
Kurwa.
Elektryk. Nice dziamał.
W popie był. W popie.
Ale Bloody ma jeszcze jedną. Odpalaj, Bloody. To infinity and beyond!
Wylądował dokładnie tam.
O kurde, Tornado.
Spokojnie, skończyłam z alkoholem. Dobre, co? Dobre, nie?
Ale się śmieszę. Dobre, dobre. <laughs> Nie no, ja nie mogę.
I powinnam mieć Ból D.
Masz achieve cel. W sumie jedyny...
Nie, ja nie gram Faceitów, a Stazem tym bardziej.
A propos twojego celu na TikToku, to masz tylko 69 lodzików w nim do wbicia.
Otwieram maseczkę. Mam nadzieję, że dźwigni nie ujebałam. <laughs> I teraz bardzo podjechałam, ale to już bez różnicy akurat. No i... A teraz to się w ogóle ona nie otwiera, wiecie? Dlaczego ona się teraz w ogóle nie otwiera? Chuja. Ja mam dość. Dźwignię urwałam chyba. Ej, wiecie, że chyba tą dźwignię urwałam, co mówiliście? Bo teraz się nie otworzyła. Ja nie wiem. Mam dość. Chciałem to robić pod content.
Jakby za mocno po lewej stronie.
No
Jak się obracamy, to jest masakra. No dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj!
Wracam wkrótce silniejszy i to będzie minimum, kurwa, co gierki minimum 30 ADR-a. Minimum.
Źle powiedziałem znowu Next? Naxet? Dziadu Naxet, a nie Next. A, Naxet. Dobra, Naxet, Naxet. Źle przeczytałem, że to pierwsze myślałem, że nie, a to drugie.
Się żegnamy tam?
Tak, nie, ja pójdę odprowadzić jeszcze.
Ale ja jeszcze pójdę do toalety, to możesz...
Wiem, Kasia, właśnie my szukamy wejścia tu. Bo tu normalnie się przejście otwiera, wiesz?
O kurwa, to mnie zabrało! Gdzieś.
Jak to otworzyć?
Nie, chłopaki! Kurwa, tornado mnie zabrało!
A może...
Oj. Ej, chłopaki! Generalnie zwierzak...
Co?
Tornado mnie wjebało.